Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. Jest godzina w pół do ósmej, a ja w arbajcie. Zobaczcie. A wiecie, gdzie się wybieram? Do Kaniowa. <laughs> Do Artura z Kaniowa. Jeszcze przed świętami musimy coś zrobić tam. Na elewacji, docieplenie tam styropianem, bo jest teraz odwilż, także możemy jechać, coś tam jeszcze mogę jechać porobić. Także będzie super, coś tam dokończymy, jakiś etap przynajmniej. Kilka godzin zejdzie, ale przynajmniej coś tam się zrobi. Pokażę Wam, jak będę na miejscu. To jest dla dzieciaków. <laughs> Trochę żelek. No i wezmę mu trochę, jak pachną, suszonych <laughs> grzybków, bo mm, bo miał jakieś, ale coś mu się tam stało z, z grzybami i po prostu no, musiał je wyrzucić, bo chyba były niedobrze dokręcone. Ale wiecie, że ja mam sporo tych grzybów, <laughs> także spoko, mogę mu zawieźć. To jest dla dzieciak, dzieciaków. No i widzimy się na miejscu. Jadę mu tam pomóc. To się przeciąga ta robota, <laughs> bo wiecie, no Artur ma dwoje dzieci małych, pracę i to się nie da tak połączyć wszystkiego. A ja wiecie, samemu też nie dam rady wszystkiego robić, także muszę mieć Artura przy sobie, żeby mi pomagał, tak? <laughs> No, ale powiem wam, nawet to idzie, no. <laughs> Nawet to idzie. W przyszłym roku skończymy. Dobra, lecimy, bo mamy godzinkę przed sobą. To zapinam. Tu zapnę na takie, widzicie, o. Żeby się nie wysypało. Takie ła, ła, ła. <laughs> Dobra, lecimy. Czapka będzie na budowę, taką wezmę. Ech, no dobra. No dobra, to ja już jestem. Maniek, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Ty łobuziaku. Ty łobuziaku mały. No, no, no. No, no, no. Artur już tam działa, rozwije kable. Mm, no i będziemy tutaj. Ta ściana jest zrobiona, ta najwyższa. I to mnie cieszy. <laughs> Nie trzeba tam, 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 tam wysoko po prostu podchodzić. O, widzicie, jak to wygląda ładnie. Okienko. Tu jest wszystko ładnie zrobione, oszynowane. Także jest super. E, ta strona przynajmniej. A druga strona, to zaraz wam pokażę. Artem tam, zobaczcie, już tam będzie działał. <laughs> Ostro, ostro. <laughs> E, najgorzej, że zaczyna padać, wiecie, ale damy radę jakoś zrobić. Malta jest zrobiona. <laughs> Artur tam skoczy, <laughs> będzie kołki robił, okołkował to. E, a ja wskakuję z tej strony.
Tu muszę dorobić to, tu, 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 tam i tam. Tam, żeby to docieplić po prostu. Tutaj wejście, na wyjście na taras, żeby to zrobić. No, siatką dzisiaj raczej nie ma szans zrobić, ale w przyszłym roku myślę, bo w tym roku już raczej nie. <laughs> Jak ino będzie pogoda, to będziemy działać. <laughs> Artur już, Artur już chodzi.
Boguś jest demonem pracy.
<laughs> Ale powiem wam, już jest, Artur mówił mi, że już jest fajnie cieplutko, bo tu jest spokój, spokój od dzieci i właśnie na tym mi zależy, żeby było fajnie cieplutko i że nawet jak jest kaloryfer e, zakręcony, to jest dwadzieścia stopni przy zakręconym, no to już jest naprawdę dobry wynik. No i, no i działamy dalej, no najważniejsze, żeby było ciepło. Oczywiście, wiecie, rachunki też spadną, tak? Bo energia jest teraz droga, to jednak ocieplenie daje swoje, tak? Dobra, no to ja działam, bo <laughs> Artur, zobaczcie, już tam miga. O, o, będzie kołkował, a ja idę tutaj z tej strony. O, jaki karmnik ładny. Maniek siedzi. Na dzisiaj starczy. Fajran. Już jest dokończone tu wszystko.
A Majtek sprząta.
<laughs> Majtek sprząta. Myje. Już starczy na dzisiaj. Kilka godzin roboty. Oszynowane jest. Jeszcze trochę oszynować przy oknach. I potem siatką zarzucić i, i będzie dobrze z tej strony wszystko. Cym zrobiony. No dużo cięć było dzisiaj, ale jest super naprawdę. Dobra. No to <laughs> do następnego. To ja już w domu. Przyjechałem do domu, bo byłem tam u Artura, zresztą widzieliście. Z Kaniowa. No i taka miła niespodzianka mnie tutaj <laughs> zastała, że tak powiem. Nie rzucać. Taka paczka wielka. Moment. Obrócę. Zobaczcie, jakie to wielkie jest. <laughs> A wiecie od kogo? Od Bożenki Frontczak. E. Bożenko, dziękuję Ci bardzo. Wiesz, że nie musiałeś. Ale oczywiście, no, jak Cię znam tyle o ile, no to... <laughs> Ale zrobiłaś mi super niespodziankę, naprawdę. Dzisiaj przyjechałem i mówię, patrzę, a tu już odebrana i leży. Dobrze, to weźmiemy, otwieramy, zobaczymy, co tam w niej jest. Powiem wam, zobaczcie, jak wypchana. Niesamowite. O, to jakaś mikołajkowo-świąteczna. Zobaczcie, co tu jest. Hmm.
To dla nas. E, dla żonki też. Co to jest? To, to nie wiem, co to jest, naprawdę. Ale zobaczcie, no nie. Ale się wykosztowało. Bożenko, tak się wykorzysta... Wyko... Yy, wykosztowałaś. Zobaczcie. I piękny Mikołaj. Super. <laughs> Pod choinkę będzie jak znalazł. Co my tu mamy jeszcze? O! Kawa. Super kawa. Piękne. Akurat mi brakło. <laughs> Ty to masz wyczucie, ci powiem. Czekolada. Mm. Rewelacja naprawdę. Ach. No nie, no ja nie wiem, czym ja zasłużyłem na takie paczki. To jest niesamowite. Zobaczcie to. Hm. No i tu jeszcze, patrzcie, Rafaela, takie duże. Całe takie wielkie pudło. Pięknie, pięknie. Pięknie dziękuję, naprawdę. A co to tu jest? Tu jest co to? Muszę to zobaczyć. A, tu jest jeszcze, patrzcie. Jak popycham. Ale tego jest dwie minuty. Co to jest? Wiecie co? Ja to muszę spauzować i zobaczymy, co to jest za chwilę. Zobaczcie tego Mikołaja czekoladowego. <laughs> Mi się wydaje, że to jest czekolada. Chyba tak. Zobaczcie. Piękny. Tylko trzeba ostrożnie z nim się obchodzić, bo to jest kruche, ale jest taki cudowny. No takiego jeszcze nie widziałem nawet. Coś pięknego. Naprawdę. Ale jest piękny. Taki, patrzcie, jaki on jest. No nie, no nie mogę się napatrzeć. No i jeszcze, jeszcze muszę wam pokazać. <laughs> Zobaczcie. <laughs> Ile dla Aresa. On to uwielbia. Akurat mu się kończą, bo też mu kupuję takie to. <laughs> Będzie miał jak znaleźć. Trzeba go zawołać. Zawołać Aresa? Zaraz otworzymy i zawołamy Aresa, bo on tam gdzieś chodzi po ogrodzie.
No woniacz już przyszedł. Woniacz. Co to jest tutaj? Co ty dostałeś od Bożenki? Co to tu jest, Aresku? Co to tu jest dla ciebie? Tak? A ty grzeczny byłeś? Byłeś grzeczny? Wyciągamy jedno. Oczywiście, że muszę mu dać, bo przecież on przecież zaraz będzie tutaj śliną wszystko tu siadł ładnie. A pokaż łapkę daj. No, łapka. Łapka. Siad. Łapka. Łapka. No, ślicznie. Czek. Nie, <laughs> jeszcze, jeszcze nie. Jeszcze nie. Siad. Zostaw. Patrzcie. Zostaw. No weź sobie, weź. <laughs> Ja on by to całe zjadł od razu. No dobra. To ja wam powiem, że no nie spodziewałem się. Patrzcie, jeszcze cała, cała paka jest po prostu tego. Nie no, rewelacja. Dziękuję ci bardzo, Bożenko, no ale no naprawdę, no teraz to żeś mnie zaskoczyła, no. I to <laughs> pozytywnie, ja nie mówię, że źle, ale wykosztowałaś się naprawdę, bo to wszystko jest, nawet taki Mikołaj to jest strasznie drogi. No dobra. No to nic, no dzisiaj tak jest otwarcia paczki i u Kaniowskiego po prostu. No dobra, tamto u Kaniowskiego też trzeba pomóc po prostu, bo też trzeba coś zrobić, tak? I pomagajmy sobie nawzajem, to będzie wszystko ok. Dobra. No to <laughs> nie wiem nawet co powiedzieć. To jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję, Bożenko, i no miłego dnia wam życzę. Naprawdę. Nie wiem już co powiedzieć. Trzymajcie się. Pa, pa.